Jest po co?
Dobra, i teraz Wam pokazuję okno umyte robotem i takie samo okno przed myciem robotem. Bo tutaj <laughs> mamy najlepsze porównanie i oba porównania są pod światło, a to naprawdę daje nam obraz wszystkiego, bo światło nie wybacza, słońce nie wybacza takich rzeczy. Więc zobaczcie, jaka jest kolosalna różnica. Hejka, hejka, witam Was bardzo serdecznie! Ja jestem Marta i jesteście na kanale Enjoyment, a dzisiaj testujemy kolejnego robota do domu. Jak ja kocham testowanie robotów, jak ja kocham testowanie robotów, które ułatwiają nam życie.
Do góry nogami.
O. Gdy taki robot przychodzi do mojego domu, to za każdym razem cieszę się, a jednocześnie zastanawiam, czy to właściwie będzie działać. Pewnie część z Was już zgadła, co my tutaj dzisiaj będziemy mieć, a część nie. A. Każdy, kto potrafi czytać, zgadł, co będziemy dzisiaj testować. Ale powiem to po polskiemu, będzie to robot do mycia okien. I ten robot ma nam sam te okna umyć. Czajcie? Grażyna sprząta mi chatę. Myje, odkurza podłogi, a Leon będzie mył okna. <laughs> Także zobaczymy, co my tutaj mamy w środku. Tak daję, żebyście widzieli, a niestety go... Czy to nie spadnie? To jest pytanie. Czy to nie spadnie? Bo ten sprzęt sam trzyma się na oknie. Ma tu jakiś <laughs> zasys?
Taki czołg.
No, Leon czołg. <laughs> Czterej pancerni Leon. <laughs> Ja specjalnie okien nie myłam. Zostawiłam sobie 2-3 okna, żeby sprawdzić, jak ten robot poradzi sobie, wiecie, z takimi zabrudzeniami. No nie, Marta umyła okna, to będzie lało. Sąsiedzi już wiedzieli. Widziałam, jak sąsiadka przychodzi pod blokiem, widzi, o, pani Marta myje okna, to ja wrócę po parasol. <laughs> Ten sprzęt myje okna na zasadzie takiej, że musimy spryskać okno wodą i on tą wodą potem te okna nam myje. Zawsze myje okna samą wodą i specjalnymi takimi, wiecie, ścierkami bądź wodą z octem, które rozpuszczają brud. Wygląda to bardzo ładnie. Cały robot jest biało-złoty, czyli no wiecie, luksus. Mamy oczywiście wymienne te wkłady na spód. Zobaczymy, jak to w ogóle się ściąga. Aha, czyli to jest na takich po prostu rzepach. I to jest wszystko takie...
Na resorach.
Rusza się, po prostu się rusza, dopasowuje się, jeżeli mielibyście okna nierówne bardzo, wiecie, jakieś wertepy, góry, doliny, to Leon da radę. <laughs> Bo Leon ma resor. Co my tu jeszcze mamy w pudełku? Nie dalej nic. Chyba trzeba polizać.
Nie!
O.
Twoja ślina jest... Ty, szybę można wyrwać.
Ja pierdzielę!
Duża ta instrukcja dość. Po polsku jest?
Espaniol! Ja oglądam La Casa de Papel, ja wszystko umiem. <laughs> Espaniol to ja! Porkę, porkę, dolce vita, carpe diem, carte d'or. Mamy tutaj też kabel, który nam zabezpiecza ten sprzęt, żeby gdyby coś miało się stać i miałoby spaść, no to nie spadnie. Sprzęt też nie jest tani, to nie kosztuje 50 zł, chociaż nawet 5 dych byłoby szkoda, no nie? I w tym nam ma pomagać ten zasys, który chwilę temu Marta przetestowała i działa.
I let my feet roll. I'll break in your arms, I'll lose control. When I get there, I'll know the answer. Let me know, let me know when I get closer.
Chwila prawdy, mamy go nałożyć chyba na róg okna, nie?
Tak?
Tak, nie wiem. Ja się znam na tym?
No to chyba nie trzeba na róg.
Dobra, dam na środek.
Daj na środek.
Pierwszy raz w życiu to robię. Mam go trzymać, nie trzymać? Nie wiem.
No. I co? Puścisz go? Baterię mam słabą. Dobra, no. Na start. Play. Play. <laughs>
O! Sika, bo wie.
Jo.
Ja pitole!
Ja pitole.
Ja pierniczę.
Nie ma co dawać za dużo tej wody.
Nie, bo tutaj nie ściągnął.
Aha, za dużo wody. Ale to trzeba się nauczyć.
Ja pierniczę. Jak on jeździ mądrze! Że wam przed po, bo na tym oknie już widać, szczególnie po nosie Ality i Dalenia, bo one brudzą bardzo okna, jak patrzą, no to wiecie, jak ktoś ma psy, to doskonale wie, o co chodzi. I zobaczcie na to. Z tej strony mamy okno umyte, a z tej strony mamy nieumyte i pod tym kątem to właśnie widać. Szok.
Szok. I jeszcze raz szok. I okno nie było w ogóle myte, to są takie, wiecie, hard warunki, bo stwierdziłam, że to będzie najlepsze. Tam w instrukcji pisze, że okno nie może być mocno zabrudzone, ale jak się ma takiego robota, to okna nigdy nie będą mocno zabrudzone, bo wystarczy go puścić, trzeba by było być deklem, żeby mieć robota i sobie nie sprzątać tych okien. Dobra, miśki, teraz lecimy trochę bardziej poważnie, ponieważ wydaje mi się, że każda z Was jest ciekawa, czy spadnie z okna, gdy wyłączą prąd, czy ma czujnik krawędzi, na przykład przy używaniu takiego robota, mając szklane barierki w domu. Ja przetestowałam chyba każdy aspekt, który mógł się przydarzyć i wydaje mi się, że mam odpowiedź absolutnie na wszystko. Zacznę od budowy tego robota, bo ona jest dość istotna. Robot ma kształt kwadratu, przez co dobrze dojeżdża nam do wszystkich rogów. Z przodu mamy przycisk, który powoduje, że robot zaczyna jeździć w swoim takim określonym trybie oraz włącznik jakby przyciśnięcia, zassania robota do okna. Tutaj mamy kabel zasilający. Kabel zasilający jest wkręcany, aby przypadkiem nam z robota nie wypadł podczas jego pracy. Mamy jeszcze lampki, które świecą nam w przypadku różnych sytuacji. Tutaj mamy poziom naładowania robota, te dolne. Górna zielona to jest, że robot po prostu pracuje. Ta druga mrygająca czerwona to jest, że robot dojechał do okna, a trzecia to znaczy, że przestał robot otrzymywać dopływ prądu, albo zerwał się kabel, bo coś się wydarzyło na przykład, albo wyłączyli Wam prąd i trzeba ten robot zdjąć z okna do czasu, gdy te nasze baterie w akumulatorze się po prostu nie wyczerpią. Dobra, ostatni test i ten test będzie dotyczył tego, co się stanie z robotem, gdy wyłączą nam nagle prąd. Czy on się na oknie utrzyma, czy po prostu spadnie z niego. Pika, że trzeba go zdjąć, bo nie ma prądu, ale układamy, że nam w złym miejscu się zatrzymał. Zobaczcie. I zdąży dojechać do miejsca, które będzie umożliwiało jego zdjęcie. Z drugiej strony mamy z każdej strony czujnik spadku. Gdy te czujniki zazwyczaj są po prostu naciśnięte, wciśnięte. Jeżeli on się nam wyprostuje, wypadnie, wiecie, do przodu, to robot wie, że jest krawędź, wtedy zaczyna się cofać i nam nie spadnie.
Dobra, sprawdzimy, czy robot jest w stanie, czy ma czujnik spadku, czy nam, wiecie, jeżeli ktoś ma barierki, ja tutaj tylko mogę wykorzystać do tego szybę prysznicową, jeżeli ktoś ma barierki, które są odkryte, to czy robot nam po prostu spadnie z tego, czy zatrzyma się w tym miejscu i się po prostu cofnie, więc zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ma! Ale jaja! I dodatkowo mamy takie gąsienice, które powodują jeżdżenie robota. I teraz, skoro mówię o gąsienicach, to przejdę do bardzo ważnego aspektu, jakim jest jak włączyć tego robota, ponieważ no, musimy przejść przez te informacje, żebyście wiedziały, czy robot działa dobrze, a jeżeli działa źle, to dlaczego. Najpierw przychodzimy do okna, włączamy tutaj robot sobie. Oczywiście mamy go wpiętego do prądu. Po czym, gdy robot zassa nam się do okna, bo wcześniej go tutaj odpaliłyśmy, to psikamy dookoła robota wszędzie wodą. Ja psikam albo zwykłą wodą, albo wodą z octem. Nie używam detergentów, które się pienią. I po tym, jak spsikamy sobie całe okna, odpalamy robota i on sobie jeździ w tym swoim trybie. Dlaczego nie psikamy najpierw całego okna, a potem wciskamy robota? Otóż ja tak robiłam na samym początku i zastanawiałam się, dlaczego ten robot jest taki badziewny. Otóż jeżeli spsikamy najpierw okno i dołożymy robot, on się zassie, to on będzie miał cały czas wodę pod sobą. Przez co gąsienice nie będą mogły się doczepić do okna i tym robotem po tym oknie jeździć, bo się będą po prostu ślizgać. A jeżeli najpierw przyczepiacie robota do suchego okna, to zanim on przejdzie przez mokre pole, mikrofibra zdejmie nadmiar wody, która powoduje, że robot się po oknie ślizga. Więc to jest bardzo, bardzo ważna rzecz. I teraz odpowiedź na najważniejsze pytanie. Czy polecam ten robot, czy nie polecam tego robota? Ja odpowiem tak, zależy dla kogo. Jeżeli jesteście osobami pedantycznymi, które muszą mieć wszystko wysprzątane na tip-top i nie możecie mieć ani jednej smugi na oknie, to niestety nie jest ten robot dla Was i nie będziecie z niego zadowolone. Jednak jeżeli jesteście osobami, które po prostu nie mają aż tak wyostrzonego zmysłu czystości, że okno ma być bez ani jednej smugi i tak dalej, to ten robot sprawdzi się turbo świetnie. Ale odnośnie tych smug, bo nawet mnie one pod światło, gdy nie mam firan, dość mocno denerwują i one są widoczne, nie oszukujmy się, to jest tylko robot, który nie szoruje nam okna, ale po prostu przejeżdża mikrofibrą. Więc jeżeli takie smugi się pojawią, to ja wpadłam na pewien pomysł, aby użyć gąbek magicznych. Summa summarum w ostatnim czasie przez przypadek na AliExpress Chciałam zamówić ich kilka, przyszła mi paczka, w której znajdowało się 100 takich gąbek, więc musiałam znaleźć też na nie swoje patenty. Sorry, rozjaśniam, żeby mnie było widać. I jeżeli umyjemy okno i zostaną nam smugi albo niedomyte rogi, bo jednak nie jesteśmy w stanie tak idealnie domyć samych rogów, to na sucho przecieramy to magiczną gąbką. I ja za sobą mam okno, jest tutaj pełne słońce, gdzie te smugi są naprawdę mega widoczne i jest ich więcej niż faktycznie jest. I teraz pokażę Wam, jak działa ta magiczna gąbka i zobaczycie wszystko co i jak. Mamy smugę, o, widzicie? Teraz nie ruszając oknem. Nie ma. Wybaczcie za jakieś tam przybrudzenia na oknie, ale to jest po prostu jeszcze pozostałości po jakimś gruncie czy farbie. I dopiero teraz, jak okno jest mega czyste, to to widać. Ja sobie nie wyobrażam mycia okien bez tego robota, bo ja sobie nałożę, mam ogromne okna. Moje okna powodują, że ja muszę przez cały dzień biegać po drabinie góra-dół, a na przykład okno, które tutaj jest, to, które widzicie, nie jestem w stanie umyć nawet z drabiny z zewnątrz, ponieważ tam nie sięgam. Dobra, i teraz Wam pokazuję okno umyte robotem i takie samo okno przed myciem robotem. Bo tutaj <laughs> mamy najlepsze porównanie i oba porównania są pod światło, a to naprawdę daje nam obraz wszystkiego, bo światło nie wybacza, słońce nie wybacza takich rzeczy. Więc zobaczcie, jaka jest kolosalna różnica. To okno myję bardzo rzadko, bo po prostu nie mam do niego takiego dostępu. I musi być mój Krzyś, bo ja drabin się generalnie boję. Wolę, aby on był gdzieś w pobliżu. Tutaj przede wszystkim trzymał mi tą drabinę, żeby gdzieś tam mi się nie omskła na kamieniach i żebym nie spadła, bo po co ryzykować. I wiem, że część z Was może mieć podobne problemy. Tak samo jest na przykład z barierkami, gdzie musimy się na przykład wychylać. Jeżeli ktoś ma barierki na balkonach, to musi się wychylać, żeby umyć te szklane barierki, a ten robot zrobi to za nas i będzie bezpiecznie, nawet gdyby miał spaść. W co wątpię, ponieważ robot ma też dodatkową taką nakładkę, gdyby odpukać coś się miało stać i gdyby miał się ktoś stresować, to jest nakładka, która nie pozwala mu absolutnie spaść, którą pokazywałam na samym początku. Robimy, przetestujemy robota na oknie dachowym, bo jestem bardzo ciekawa, czy robot będzie w stanie na oknie dachowym właściwie pod takim kątem je umyć. Robot się trzyma. U, nie to! Jajaj!
O ja pitole! Robot jest naprawdę mega brudny. W ogóle nie jesteśmy zmęczone po myciu okien. W trakcie, gdy okna nam się myją, my możemy robić szereg innych rzeczy. Ilość smug, jakość umycia okna zależy przede wszystkim od tego, czy robot jest dobrze nałożony. Jeżeli macie bardzo zabrudzone okno, to lepiej na przykład samym zwykłym mopem albo jakąś ścierką, byle jaką, przetrzeć to okno i zostawić je do wyschnięcia, ze względu na to, że to jest mikrofibra, ten robot, wiecie, nie ma rączek i nie będzie nam glancował, rozpuszczał brudu, tylko on czyści okna, które nie mogą być na maksa zabrudzone na przykład smogiem po zimie. To musimy, ja mam takiego po prostu długiego mopa, zahaczam na niego sobie, wiecie, końcówkę, myję to okno, po prostu góra, dół, góra, dół, zostawiam do wyschnięcia i potem przyczepiam robota. Mam nadzieję, że będziemy testować jeszcze jakieś kolejne rodzaje tego robota, bo jestem bardzo ciekawa chociażby tego z okrągłymi, tymi okrągłymi i zobaczymy, jak on się będzie sprawdzać. Ja jestem bardzo ciekawa, co Wy sądzicie o tego typu robotach. Czy to do szyb, czy do podłóg, odkurzania i tak dalej. Koniecznie zostawcie ślad po sobie w komentarzu i dajcie znać, jak Wy się zapatrujecie na tego typu udogodnienia. Czy są według Was potrzebne, czy jednak są totalnie zbyteczne. Ja się z Wami żegnam, zapraszam do subskrybowania i zostawienia łapeczki w górę. No i zobaczenia pozostałych filmów z testami robotów, które mają nam życie ułatwiać. Na ten moment widzimy się na Instagramie, tam bardzo wiele się dzieje, także zapraszam Was bardzo serdecznie. Pa!
No give and take. I could never walk.